Cześć kochani, witam wszystkich. Dzisiaj jest czwartek, godzina po ósmej dziesięć. I teraz słuchajcie, odwożę Kubę do szkoły i zaraz wam wytłumaczę, czemu go odwożę dzisiaj do szkoły, choć go nie powinienem dzisiaj odwozić do szkoły. Brzmi to skomplikowanie, ale później wam to wyjaśnię. Tu jest Kuba. Jedziemy szybko na zakupy, jak zawsze, coś na śniadanie. Kochani, i widzimy się później, pojadę do parku i wam wytłumaczę, o co chodzi. I jak zawsze, kochani, zapraszam na nowy vlog. Powiem wam, że ja jestem teraz wielbicielem, jak nigdy tego nie jadłem, to zacząłem, już wam pokażę co. Uwielbiam na śniadanie. Boom! Pasztecik! Paszteciki są najlepsze. I moje, gdzie są moje aminokwasy? Nie ma aminokwasy, tylko... I oczywiście, kochani, zobaczcie jaki wybór. Regeneracja. Idziemy po croissanta dla Kuby. Gdzie jest Kuba?
Hi.
Tu jest Kuba. Idziemy po croissanta dla niego i dla mnie po bułeczki dwie. Damy przebiteczkę, jak go zaprowadzam do szkoły, tak?
Yes.
Ja wam tylko coś powiem. Kuba już ma prawie 11 lat i zawsze jak go odprowadzałem do szkoły, to dawałem mu buziaka przed szkołą. Teraz mówi do mnie, że to może w samochodzie buziaka mi daj. Tak, bo się wstydzisz.
No.
Tak, bo rośniesz i się wstydzisz.
A to ty mi normalnie dajesz.
Ta, ta, ta. Dobra, kochani, widzimy się jak zawsze za chwilę. Przed chwilą mnie Kuba opitolił, wam powiem, bo mówię, wezmę sobie chleb, nie? No i powiedziałem kobietce, czy może mi pociąć chleb na kromki. I pytam się jej, bo ta nazwa chleba taka niewiadoma, chleb wygląda różnie. Pytam się jej, czy ten chleb jest biały, czy brązowy w środku. Ona mówi, że nie wie. Pocięła mi ten chleb, okazało się, że brązowy, więc mówię do niej sorry, ale nie. Tak się na mnie spojrzała dziwnie. Kuba powiedział, że jestem crazy i koniec końców wziąłem chleb taki, zobaczcie. Już pocięty, tylko wam powiem, że chleby ogólnie angielskie są tragiczne. Jak amerykańskie, tylko tosty i tyle. Kochani, już widzimy się w parku.
Kochani, powiem wam tak, już wam tłumaczę, czemu Kubę odwoziłem do szkoły, bo wczoraj pojechałem na... W ogóle jestem w parku, jak wam mówiłem, zobaczcie, pod takim daszkiem. O, jakby miało padać, to jestem pełen cover. Słuchajcie, wczoraj był Kuba u mnie, jak widzieliście w poprzednim vlogu, celebrowaliśmy moje, powiedzmy, urodziny. No i w pół do dziesiątej w nocy odwożę go do mamy, bo ja szedłem na nocną zmianę i dzwoni do mnie Andrzej. I Andrzej mówi, znowu jesteś na tej trasie, co wam mówiłem, że wróciłem tak późno ostatnio, tam koło 11 chyba, czy 10, 11. I mówię do Andrzeja, słuchaj, ja nie mogę znowu wrócić o 11, bo ja muszę Kubę odebrać, a przez to, że ja ostatnio wróciłem tak późno, Kuby nie odebrałem, zadzwoniłem do jego mamy. Ona ma małe dziecko, nie mogła go odebrać, jakaś tam koleżanka go odebrała ze szkoły, później go odwieźli do niej, więc to jest trochę komplikujące dla wszystkich. Więc mówię, dobra, to ja sobie biorę dzień wolny, ale znowu nie mogę wziąć dzień wolnego tak pół godziny przed rozpoczęciem pracy, więc dzwonię do firmy i mówię, słuchajcie, bolą mnie plecy i mnie dzisiaj nie będzie. Oni wiedzą, że to jest ściema, ale nic nie mogą zrobić, bo prawo, no jestem chory, to po prostu nie przychodzę. Więc byłem już z Kubą prawie u niego pod domem, więc się wróciliśmy do mnie i Kuba spał u mnie, dlatego go dzisiaj odwiozłem do szkoły, kochani. Powiem wam, że jest zmęczony już jestem tą nocną zmianą. Czasami jest łatwo, ale ostatnio jest coraz ciężej. Plus te 6 dni, co się pracuje, to nie ma kiedy tak naprawdę odpocząć. Więc się zastanowię jeszcze, jak długo tu zostanę, bo może czas już zmienić tą pracę na inną, ale to wszystko się okaże pewnie po wakacjach. Kochani, miałem latać dronem, ale chyba nie polatamy dzisiaj, bo wieje. Zaraz sprawdzę na aplikacji, czy można latać, czy nie. Pokażę wam na przebitce, jest taka aplikacja fajna. No i kochani, zaczynamy nowy vlog. Jak zauważyliście, vlogi ukazują się częściej. No bo chcę dzielić się z wami tym, co się u nas dzieje i wypuszczać te filmiki, kochani, częściej. W tym tygodniu powinna być jeszcze nocna zmiana i w tym vlogu będzie oczywiście, bo jak wam mówiłem już 300 razy, idziemy do kina na ten nowy film. Jak on się nazywa? Nie pamiętam, pokażę wam okładkę. Mission Impossible, o. Kochani, dziękuję za komentarze, za lajki, za suby. Witam nowe osoby oglądające i zapraszam na vlog. Pochodzimy chwilę po parku i się widzimy już pewnie w sobotę.
A few hours later.
Plany się jednak, kochani, zmieniły.
Kino przełożymy na następny vlog, bo mama Kuby wysłała mi wiadomość, że dzisiaj w szkole są dni otwarte. Zaraz Wam wytłumaczę, co to są dni otwarte. Jedziemy, kochani, do szkoły. Dni otwarte w szkołach, kochani, to jest nic innego jak możliwość wejścia rodzica do szkoły, do klasy, w której ich dziecko się uczy. Czyli ja dzisiaj wejdę do klasy Kuby, obejrzę klasę, obejrzę przybory szkolne, zobaczę jego materiały, bo oni trzymają w szkołach, tutaj Kuba nigdy nie zabiera do domu, takich jak w Polsce zeszyty szkolne czy coś takiego, to jest wszystko w klasach. Więc będę mógł sobie zajrzeć, jak pisze, jak sobie radzi z matematyką, z angielskim, jak maluje, jak rozwiązuje zadania jakieś. I takie dni otwarte w szkołach w Anglii są organizowane co roku, przeważnie właśnie na koniec roku. Jest możliwość zabrania tych materiałów do domu. Oczywiście nie tych obecnych, co teraz wypisują, ale tych na przykład tam 3 miesiące do tyłu, nie? Więc jest to takie spotkanie na luzie, nauczyciel, uczeń i rodzic. Czyli to nie jest taka wywiadówka typowa, tylko takie luźne spotkanie. A tylko Wam powiem, że w Anglii w szkołach nie ma ocen, czyli są tylko uwagi, na przykład, że dziecko sobie gorzej radzi z tym, lepiej z tym, żeby więcej czasu poświęcić na to niż na tamto. W ten sposób jest to tak zwane bezstresowe nauczanie. Nie wiem, czy to jest dobre, bo na przykład jak ktoś się nie uczy w ogóle, to i tak zda do następnej klasy i później już sobie na przykład może nie poradzić, bo nie zna jakiegoś materiału na przykład. Tak to wygląda. Ja już podjeżdżam pod szkołę, jeszcze skoczę na szybkie zakupy, zaraz Wam pokażę, co kupiłem. Dzisiaj będą bardzo skromne zakupy, bo dzisiaj na obiad zobaczycie co. Recesja w kraju, kochani, więc trzeba jeść skromnie, oszczędzać. Więc dzisiaj na obiad Kuba sobie zażyczył, kochani, baked beans. Baked beans to jest po prostu fasolka w sosie pomidorowym, chyba, no tak to wygląda, pomidorowy sos. Tak, na pewno w pomidorowym sosie. Ja też to lubię. On to też, no to już nie to, żeby przepadał, ale to zjada, więc mu kupiłem taką malutką puszeczkę, zobaczcie, bo on więcej nie zje. O, baked beans w sosie pomidorowym. Do tego jego ulubiony chleb, taki też mały, dziecięcy, tostowy, widzicie? O, bo on je beansy z tostami. I do tego, kochani, jak już Wam wcześniej mówiłem, bo on jest pożeracz pomidorowy, paczkę tych pomidorów, które on uwielbia.
Więc ja zjem dzisiaj też baked beans, też z tostami. I to w sumie tyle na obiad dzisiaj. Jutro jest piątek, jutro go już u mnie nie ma. Odbieram go jutro wieczorem dopiero. I jutro jeszcze wieczorem na nocną zmianę i mamy, kochani, weekend. Czyli co? Wbijamy się do szkoły. Aha, ja wam tylko powiem, że już na YouTubie jest wgrany słowo na niedzielę. Oczywiście już zostało zablokowane przez YouTube. Żadna nowość. Ale film będzie dostępny w niedzielę, jeszcze nie wiem o której godzinie. I tytuł brzmi Porzucona córka. Tam, kochani, wam opowiem historię sprzed 15 lat. Kochani, już idę do szkoły. Zobaczymy się z Kubą i wbijamy na te drzwi otwarte.
What?
<laughs> No i powiedz, co ta mama nam wymyśliła.
To mama?
No.
No, no ja nie wiem. No, robisz to w górę podczas?
No i kochani, miały być dni otwarte, jego mama mi wysłała wiadomość. Ja już idę tam, czekam. A się okazało, że to jest jutro, więc nie nagram wam dni otwartych, ale dam wam linka z tamtego roku, bo to by było to samo. Więc...
Mike, ja to bardzo dobrze.
No to jak tutaj...
To ja byłem pierwszy w nursery, mama mi powiedziała.
Jak ty to już tyle lat chodzisz, Mike? Która twoja klasa? Jaka?
To jest piąta klasa.
Która twoja klasa?
Tutaj na dole.
To jest matematyka, tak?
No to jest jak zacząłem tą klasę chyba. English, moje, to jest moja czwarta.
A,
No to jest, to czekaj, ja robiłem to dzisiaj.
Wednesday, 13 July. Lipton, krótki vlog. I tyle, kochani. Widzimy się na słowie na niedzielę i kino będzie w następnym vlogu. Kochani, dziękuję za obejrzenie. Zostawcie komentarz, łapkę i trzymajcie się. Aha! Miłego weekendu. What?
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 Kuba coś tutaj focha strzelił.
No. Ja nic nie strzeliłem.
My już jedziemy do domu, Kuba będzie grał, jemy obiad, a ja do pracy. Cześć, kochani.